Witam Was bardzo serdecznie. No i witam Was po weekendzie, który bardzo szybko minął. Wiem, że niektórzy teraz wrócili do pracy. Także mam nadzieję, że chociaż Wam miło zleciał ten weekend. No i co, wracamy do jakichś tam newsów. I powiem tak, zrobimy chwilową jakby powtórkę, jeżeli chodzi o ciekły metal, bo znalazłem dodatkową informację. Mianowicie, są podobno jakieś lipy, jeżeli chodzi o ten ciekły metal. Gdzieś tutaj Wam postawię, albo dam na cały obraz zdjęcie, żeby Was to ładnie zaobrazować i sobie zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. Mianowicie, jeżeli macie ją pionowo, bądź ewentualnie ją przerzucacie z poziomu na pion, to jest małe prawdopodobieństwo, ale pewnie będzie to się zdarzało, że ciekły metal będzie po prostu zjeżdżał poza rdzeń. Czyli de facto będzie przy tej gąbce i tam będzie wysychał. I po prostu może być taka sytuacja, że po prostu nie będziecie mieli na rdzeniu tego ciekłego metalu. Ale to nie jest jakaś wielka przeszkoda, bo po prostu dostaniecie komunikat na konsoli, że konsola się przegrzewa i wtedy po prostu wymieniacie albo ciekły metal na kolejny ciekły metal, albo po prostu wymieniacie na coś, co właśnie teraz chcę Wam polecić. Mianowicie, Chińczycy wymyślili termopada, który de facto, jakby to wam powiedzieć, to jest termopad, ale to jest ogólnie pasta termoprzewodząca, tylko że zrobiona w kształcie i grubości termopada. Także macie kawałeczek, po prostu sobie go obcinacie z takiego kwadratu bądź prostokącika, w zależności jaki rozmiar sobie zamówicie. Obcinacie, wklejacie i pamiętajcie, jeżeli faktycznie byście sami to robili, to jeżeli przykładacie płytę główną do całej obudowy, to macie tylko jedną próbę. I możliwe, że tutaj jeszcze Wam wrzucę, albo tu, albo znowu na cały obraz, który bolec pomaga ustawić płytę główną idealnie, żeby mieć stuprocentową pewność, że wszystko elegancko się ustabilizuje i wszystko będzie ładnie współgrało. A jeżeli chodzi o ten termopad, to jest Honeywell PTM 7950, o ile dobrze pamiętam. W razie czego, gdybym popełnił błąd, albo nawet jak jeżeli dobrze, to Wam tutaj poniżej, tam gdzieś na wysokości mojej koszulki, napiszę nazwę tego termopadu. I powiem Wam tak, zwykła pasta termoprzewodząca nie da Wam takiego efektu, bo konsola będzie się przegrzewała. Ten termopad jest o tyle rewelacyjny, że temperatury spadają A jednocześnie, jakby nie patrzeć, konsola chodzi cichutko. Także i nie macie ryzyka, że ona stoi pionowo czy poziomo. Także tutaj już macie głową spokojną, a taki duży, dosyć duży prostokąt, że na 5 urządzeń, czy tam na 6, to macie za jakieś 120 zł, coś takiego. Także no to jest dosyć opłacalne. Oczywiście też jest w formie tubki, żeby sobie to wkleić, znaczy zaaplikować, ale no niestety to jest chyba, wydaje mi się, że mniej opłacalne, bo nie każdy będzie wiedział, na ile ładnie rozsmarować to po rdzeniu. A tak to po prostu sobie wytnie, nałoży elegancko, przyciśnie i ma na jakiś czas spokój. Ogólnie w internecie jest bardzo dużo na temat tej pasty, znaczy pasty, termopadu, jak to woli to nazwać, że faktycznie ona zbija ładnie temperaturę i każdy sprzęt wymagający się nie grzeje tak mocno. A PS5 w ogóle nie daje jakby od siebie odgłosu, że faktycznie coś pracuje. Także jeżeli będziecie chcieli zrezygnować z ciekłego metalu, to polecam Wam tego termopada. Się nie zawiedziecie, a będzie Wam służyć. Także, a wiadomo, ciekły metal też ma jakąś tam swoją żywotność. No a jeżeli faktycznie Wam wyschnie, no to wtedy nie musicie długo myśleć, kupujecie tego termopada, czy zrobicie to sami, czy dacie do serwisu. Dajcie im z tym termopadem, wytnijcie sobie tam, jeżeli dobrze pamiętam, to jest 24 mm na 15. To jest wielkość właśnie rdzenia na konsoli. Także wycinacie sobie ten kawałek, możecie dać do serwisu i niech oni Wam to ładnie zaaplikują, wcisną i macie już normalnie po robocie. Także jeżeli chodzi o ciekły metal, jeżeli faktycznie by nawet takie coś nastąpiło, bo podobno tam się zdarza, że jeżeli konsola stoi pionowo, że może właśnie poza rdzeniem to wszystko wyschnąć, a poza gąbkę to nie pójdzie, czyli macie laminat spokojny i tak samo układ chłodzący. Także nie musicie się martwić. No ale mówię, jeżeli będziecie mieli symptomy, że konsola załóżmy po 20-30 minutach grania wam wywala błąd, znaczy komunikat, że przegrzewa się konsola i musi awaryjnie się włączyć, to już wtedy nie odpalajcie jej, rozbieracie albo po prostu dajecie do serwisu, nakładacie termopada bądź serwisant i macie po problemie i wtedy już nawet się nie martwicie, czy ona stoi poziomo czy pionowo, bo wiadomo, pastą, jak się pastę nałoży, to nie ma tego problemu, a termopad działa jak pasta, więc w ogóle nie ma problemu, tak? No, to także jeżeli chodzi o ciekły metal, to już jest wszystko. Już raczej do tego tematu nie będziemy wracać, no bo co wcześniej chciałem powiedzieć, to powiedziałem, a tutaj jest taka po prostu akcja, że czasami takie coś wynika, ale to nie jest to, że zaleje wam laminat i zaleje wam układ chłodzący. Także nie macie się o tym co martwić. Jeżeli już, no to jedynie dostaniecie ten komunikat, że konsola wam się przegrzewa, no to wtedy musicie wymienić, tak? Także nic więcej nie musicie robić w tym zakresie, także możecie sobie spokojnie używać, jak faktycznie ten ciekły metal poleci po bokach i będziecie mieli po prostu no, rdzeń bez żadnej jakby no po prostu żadnego przewodzenia i po prostu sprzęt będzie się mocniej nagrzewał, no to nie ma co myśleć, po prostu trzeba działać, tak? I nie ma co na siłę włączać tą konsolę. Także jeżeli chodzi o to, w ogóle zero zmartwień, komunikat się pojawia, to wiecie, co macie robić. To z mojej strony tyle. Także jeżeli chodzi o newsy, tam kilka newsów jeszcze wykminiłem w internecie, także od razu wam powiem, ale zanim dojdziemy do tych newsów, to po niektórzy może czekali, może wiedzą, może nie wiedzą. Dzisiaj jest premiera pierwszego odcinka The Last of Us na HBO Max, także jeżeli nie oglądaliście, polecam. Ja tam obejrzałem na razie połowę. Po tym materiale właśnie idę obejrzeć do końca. Także myślę, że to może być naprawdę dobry serial. Na razie dobrze się zapowiada. Już widziałem, że niektóre komentarze tam, jeżeli chodzi o ten serial, jest po prostu taki, że Ellie po prostu niektórym nie pasuje, a reszta jest ok. Także wiadomo, nie wszystkim się dogodzi, ale jeżeli chodzi o akcję, jakoś tak historię całą opowiedzianą, to jest całkiem na wysokim poziomie, także z czystym sercem mogę polecić pierwszy odcinek, a musicie sobie też jakby troszeczkę czasu znaleźć, bo to trwa prawie tyle co normalny film, bo tam chyba godzinę 20 z haczykiem, coś takiego, także wiecie, na spokojnie sobie tam znajdźcie czas i sobie na spokojnie obejrzyjcie. No i pójdziemy do newsów. Dzisiaj rano właśnie przeczytałem dosyć ciekawy artykuł, że Sony robi nowe IP i coś jakby, można powiedzieć, konkurencję dla Gearsów, bo robią Gearsy, tylko że połączone jakby z Mass Effectem, czyli macie, nie wiem, czy to będzie w ogóle gra kooperacyjna, bo jeżeli to nie będzie gra kooperacyjna, to nawet nie ma co nawiązywać do Gearsów, ale jeżeli faktycznie będzie koop, no to Powiem Wam, jeżeli chodzi o to połączenie z RPG, to trochę będzie rozwalało tą rozgrywkę, bo powiem Wam szczerze, że Gearsy to według mnie to jest sztos. Jedynie co by mogło Sony zrobić, to po prostu zagadać z elektronikami albo od elektroników kupić Army of Two i wypuścić to na obecną generację. Także to by było w moim mniemaniu, kurczę, że to by było wiele lepsze niż tworzyć IP podobne do Gearsów, bo widziałem, że mechanika, wygląd gry, nie wiem jak, jeżeli chodzi o chowanie się tam, wiadomo, żeby się jakoś tam ukryć, to tam nie było tego pokazane, było tylko jak postać chodzi i jak jest celowanie, czyli podobne jak w Gearsach. Ale będą tam fragmenty RPG, więc powiem szczerze, że średnio to widzę, a jeżeli jeszcze nie będzie koopa, no to ten tytuł nie ma w ogóle polotu do Xboxa, także zobaczymy, co Sony wymyśli. A akurat to widziałem na Twitterze, także tam gdzieś link podrzucę, to sobie zobaczycie ten fragmencik. Ale jeszcze taką anegdotkę dam do tego wszystkiego. Nie wiem, czy wiecie, ale była historia taka, że Gearsy, pierwsza część była ogólnie od Epica. I Epic pod koniec jakby kontraktu z Xboxem, czyli tam Microsoftem, w ostatnim momencie robił też port na PS3. Tylko oczywiście w ostatnim momencie Microsoft wykupił. No i tam niestety ten port wyglądał jak wyglądał, nie był zbyt stabilny, były spadki klatkażu i tak dalej. I jedynie na czym można było pograć, to na tym devkicie, czyli tą pierwszą wersją deweloperów, tą PS3, gdzie była taka prostokątna, płaska, dosyć dura, znaczy <laughs> dosyć duża, przepraszam. Także wiecie, sprzęt musiał być o wiele mocniejszy, bo nie oszukujmy się, sprzęt deweloperski jest o wiele mocniejszy niż to, co my dostajemy faktycznie. Także my na tej PS3, co byśmy mieli, znaczy co mamy, co byśmy nawet ją przerobili custom firmware'em, to ona nie będzie na tyle mocna jak ten właśnie devkit, który tam oni zrobili z tymi Gearsami. Bo tam z tego, co pamiętam, to oni robili to pod silnik Unreal Engine 3. No i ten port na PS3 to wyglądał tak, że wszystkie klawisze, wszystkie przyciski, które były wyświetlane na ekranie, tak jak samo Quick Time Eventy, były robione pod Xboxa, czyli nie był to taki typowy port, że mamy przyciski od, wiadomo, kółeczko X i tak dalej, tylko po prostu to było stricte wrzucone z Xboxa na PS3 No i oczywiście można było ograć cały tytuł, tylko że no niestety no to nie była przyjemność, tylko można powiedzieć, że mordęga. A no niestety nie oszukujmy się, żeby ktoś sobie ogarnął devkita, to naprawdę trzeba mieć grube pieniądze w tym momencie. Także w tym przypadku no dosyć ciężki temat, ale dosyć ciekawa informacja, jeżeli chodzi, bo Epic chciał dać to dla PlayStation 3 też. Przy końcu rozwiązania jak był umowy, tam wygaśnięciu, obojętnie jak to tam faktycznie było. No ale widzicie, no niestety los tak chciał, że Microsoft wykupił, ale w sumie powiem wam tak, gdyby Xbox tego nie miał, to by Sony się nie starało i nie robiło czegoś innego na PS3, także nie ma tego złego, a chociaż na Xboxie jest motyw, żeby sobie w Gearsy popykać, a tym bardziej, że nie oszukujmy się, załóżmy, że PlayStation by to miało, Xbox niekoniecznie, to niekoniecznie by to się pojawiło na PC-cie. A także jest, że mamy właśnie na Xboxie, no to mamy w Game Passie, czyli w Game Passie to macie na PC-cie, także można sobie śmiało śmigać i nie ma problemu. No i dobra, no i myślę, że jeszcze pójdziemy do ostatniego tematu. Mianowicie, nie wiem czy słyszeliście, ale pewnie tak, ma być PS5 Slim. Sony już powoli będzie kończyło produkcję naszych jakby takich fatek, można powiedzieć, tych pierwszych wydań. No i z tego co słyszałem, czytałem, oglądałem, to one w ogóle mają nie mieć jakichś tam większych parametrów, czymś większym, żeby się różnić, także po prostu pewnie będzie troszeczkę mniejsza albo jakaś taka bardziej zgrabna, taka można powiedzieć przystępna dla każdego, jeżeli chodzi o miejsce tam w szafce czy cokolwiek. A jeżeli chodzi o digitala, to niektórzy myśleli, że może tam będą możliwości podpięcia ewentualnie dysku czy coś. No niestety muszę powiedzieć przykrą wiadomość, że niestety no nie będzie można podłączyć sobie napędu przez USB. Także co jest napędem, to jest napędem, co jest bez napędu, to jest bez napędu, czyli digital, a digital, a disk, no to disk. Także tak to będzie wyglądało. Jestem ciekaw, czy faktycznie już Sony teraz przerwało, bo coś odczuwam, szczerze mówiąc, bo tak właśnie powiem Wam teraz takie moje wnioski wczorajsze, które tam troszeczkę z Patrykiem i z Kupsonem rozkminiałem. Czyli de facto wiadomo, już wchodzą te chmury. W Google Stadia to się nie sprzedało, bo wiadomo, gry były drogie i w sumie nie mieli jakby takiego polotu do tego. Ale jeżeli chodzi na przykład o Xboxa, no to już wiemy, że wrzucają to do telewizorów Samsunga i nie potrzeba konsoli, tylko wystarczy pad.
No oczywiście pewnie zrobią, że będzie alternatywa i sobie dokup konsolę i wtedy to będzie jakby takie gra premium. Tak mi się wydaje, ale nie chcę nic spekulować, ale myślę, że tak będzie. No i tak samo przecież PlayStation chce zrobić, czyli te PS Premium chce zrobić też chmurę i myślę, że po prostu to będzie wyglądało tak, że konsola będzie o wiele droższa, ale zarazem trzeba będzie załóżmy kupić telewizor Sony, bo wątpię, żeby Sony udostępniło w jakimś tam telewizorze, gdzie kurczę będzie działał Xbox i PlayStation. No nie chcę mi się w to wierzyć, zwłaszcza że nie wiem, czy się orientujecie, telewizory od Sony nie współpracują z Xboxem. Także jeżeli macie telewizor Sony, to są problemy z konfiguracją właśnie Xboxów. Także tutaj to widzę, że to była niezła batalia, zwłaszcza że pewnie te kwoty to by też nie były małe. Także nie oszukujmy się, telewizory Sony są naprawdę w wysokich cenach. Także ja sobie tego nie wyobrażam, bo pewnie telewizor by kosztował z 50 tysięcy, w zależności też jaki calowy, ale myślę, że około 30 by na pewno trzeba było płacić za telewizor, który by takie coś oferował. No i oczywiście pewnie byłby sygnowany PlayStation, znając życie. A konsola pewnie będzie kosztowała około szóstki, no ale no zobaczymy, jak to czasy pokażą. Ale oby ta chmura jak najszybciej się nie pojawiła, albo jakby się nawet pojawiła, to żeby tak nie była przyjęta ciepło jak cyfra, którą sobie ściągamy na dysk i nie mamy żadnych opóźnień w graniu. Ani tym bardziej, jeżeli chodzi o krążki. Niech krążki jeszcze będą, niech będą tłoczone, niech nawet wychodzą, nawet w limitowanych nakładach, ale niech wychodzą. Bo to są jeszcze ostatnie podrygi tej generacji, gdzie faktycznie człowiek ma coś fizycznie. Bo zobaczcie, wiele teraz serwisów, znaczy serwisów, no w sumie serwisów, no bo nie oszukujmy się, Google Stadia odpadła. Tylko że Google Stadia o tyle jeszcze dobrze zrobiła, że mogliśmy oddać sprzęt, mogliśmy oddać wszystkie, znaczy oni oddawali nam cały hajs za zakupione towary, za to ile wydaliśmy, to tyle nam oddali. Także pod tym względem jest ok. Ale jest na przykład sporo takich serwisów, gdzie one po prostu się wyłączają i koniec tematu. Także to jest dosyć śliski temat i dlatego ja jestem bardziej konsolowcem niż pecetowcem, bo nie oszukujmy się, ja wolę mieć coś fizycznie i nie martwić się, że na przykład, no nie wiem, nie mam internetu, nie mam prądu, Znaczy może prądu to jest zły przykład, ale że nie mam internetu i sobie nie mogę gry odpalić. Wiadomo, jest opcja nawet w Digitalu sobie odpalenia gra offline, ale załóżmy, że z kimś współdzielimy konto, no to już my tego dostępu nie mamy. Musimy też o tym pamiętać. Także wiecie, no są sytuacje, gdzie faktycznie to jest dobre, a czasami no to jest jednak takie strzał w kolano, tak? Bo różnie z tym bywa, a wiadomo, no z tym internetem też nie jest tak zajebiście czasami. Czasami coś przerwie, czasami jest jakaś przerwa w dostawie. Tak samo jest z konsolami, tak? To tam też przerywa, załóżmy łącze. Czasami jest dzień, że konsola ściąga zajebiście, a czasami jest tak, że ściąga w ogóle wolniejszą łączem, więc tutaj jest zależność taka też serwerów. Więc nie oszukujmy się, to musi jeszcze dalej trwać, żeby to jakoś jeszcze miało ręce i nogi, bo jeżeli tego zabraknie, to myślę, że to będą tak ceny narzucane, że po prostu już będziemy mieli dosyć takiego czegoś. No ale myślę, że może tak tragicznie nie będzie i to zwłaszcza tak szybko, ale przyszła generacja może sporo namieszać, albo przynajmniej próbować namieszać. No ale to mówię, no zobaczymy, nie ma co się nakręcać. Mam nadzieję, że będzie wszystko git. No i żebyśmy, kurczę, jednak mniej za te gry płacili. Nawet jeżeli chodzi o pecety, no bo nie oszukujmy się, kurczę, tak jak Darek, który też subskrybuje kanał, pozdrawiam. Wyobraźcie sobie, myślał, że kupi sobie Need for Speeda, zainstaluje sobie z płyty, bo ma lipny internet, a tam niestety kod i musiał, kurczę, nie wiem ile tam, chyba 4 godziny ściągać grę, więc to jest masakra. A tak to by sobie z płyty normalnie wszystko zainstalował i by sobie mógł grać, tak? A tu to jest masakra po prostu. Jeszcze z tymi launcherami, jeszcze z tymi zabezpieczeniami to jest w ogóle jeszcze paranoja, ale to już mówię, no to już by był nawet temat na inną rozmowę, na inny filmik, bo to wiadomo, to można naprawdę nawijać, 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 bo jeżeli chodzi o te zabezpieczenia, to wszyscy pecetowcy dobrze wiedzą, jak to wygląda i z tymi launcherami, zwłaszcza ja pamiętam, jak kiedyś miałem problem z GTA 4, jak jeszcze działało te Windows Live, czy coś takiego, już nie pamiętam, nie był to Xbox, ale był to Windows. Windows chyba Live. I co, teraz tego nie ma i jest ogólnie problem, żeby się z tym połączyć, <laughs> bo nie ma serwerów. I wiem, że można tam jakoś obejść na Steamie. Ogólnie tam chyba nawet jest jakiś tam launcher, kurczę. Nawet wiem, że niektórzy to specjalnie skrakowanego launchera dają, żeby po prostu się nie pierdzielić z tym wszystkim, także to jest właśnie złe, co oni tam robią i wyczyniają w tych sekwencjach właśnie zabezpieczeń z tymi wszystkimi sieciowymi pierdołami. Ale niestety już taki klimat nastał, że po prostu poszliśmy w cyfryzację, a nie tak faktycznie w nośniki. No ale Nie możemy jeszcze tak na bardzo narzekać, bo jeszcze tak tragicznie nie jest, no ale niestety nie oszukujmy się, patrząc pod ceny gier, to bliżej cenom PC-owym do Xboxa niż do Playaka, bo Playak to w ogóle ma ceny z kosmosu, a Xbox, kurczę, ma o wiele mniej. Zwłaszcza że jeżeli minie tam kilka miesięcy, to gry potrafią kosztować na Xboxa 60 zł, a na Playaka dalej 120-150 zł, więc to też coś znaczy, że kurczę, jednak trochę żyłują na tych klientach. No ale cóż, musimy sobie jakoś z tym radzić, nie? Także takim akcentem z wami będę się żegnał. Życzę wam miłego dnia, także trzymajcie się. No i ewentualnie piszcie, jak wam się spodobał serial, jak to widzicie. No a ja jeszcze pomyślę, jaki by ewentualnie jutro materiał nagrać dla was. Także jeszcze raz, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!